Witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Orcs Must Die. Mapka wspinaczka. Lecimy. O! Autobalisada. Balista. Nie. Co ja głupoty gadam. No to to będzie fajne. To na pewno wezmę, tylko żebym gdzieś sufit miał. Wow. Wow, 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 wow. Co to jest?
Nędzne dziecko, małe i słabe! Dlaczego nie pozwolisz mi cię uczyć?
To samo mówił staruszek.
Pożrę twoje serce i wykąpię się w twej krwi!
Tak też mówił, jak trochę sobie popił.
Skończyłam! Nigdy nie poznasz rozkoszy, jakiej mogliśmy zaznać razem.
Coś czuję, że ci paladyni, oni nie są tutaj na początku.
No dobra, tego nigdy nie mówił.
Normalnie, jak się gra. Tylko jak właśnie się weźmie ten mały poziom trudności. Mam tu w ogóle gdzieś jakiś sufit? Tutaj jest. Taki akurat w sam raz, żeby pomontować te autobalisty. Dobra, to bierzemy, to weźmiemy. Jacy przeciwnicy tu będą? Piekielny nietoperz na pierwszym miejscu? Później ork wojownik? No to nie fajnie. A to prądzik weźmiemy. Łuczników. Oczywiście jeszcze standardowe te. W sumie mogę teraz spychacz też wziąć. Jak to tutaj wygląda. Mogę czy nie mogę? No nie za bardzo w sumie. Bo nie mam gdzie go zamontować. To spychacz odpada. Ale mogę sobie wziąć to muszę wziąć. To może się przyda. Wezmę sobie te ostrza. Machająca maczuga. No nie wiem. Chwila, co ja tu mam? To. Może zmienię sobie kolejność. Tak, wezmę to. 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 Łuczników. To. I co by tu jeszcze? W sumie mogę pas wiatru wziąć. On się i tak przestawi w inne miejsce. Pułapka smolna. Czy ona mi się przyda? Chyba nie. Wezmę jeszcze machającą maczugę. Dobra. Możemy zacząć ustawiać. Dobra, tu będzie tak. Tutaj tak.
Czas na piknik!
I tak.
Dobra, troszkę to słabo wyszło, ale myślę, że nie będzie najgorzej. Jejku, dopiero tutaj mogę to coś postawić. Dobra, to weźmiemy jeszcze tutaj tak.
To nie będzie bolało.
Tak. I tutaj zrobimy to samo. O ile ja pamiętam, jak to zrobić. A, mogę sobie podglądać, no to git. Mogę tak.
O tak!
Tak. Trochę lipa, ale będzie im heady waliło.
Pułapki rządzą!
A dlaczego ja tam tak nie dałem? Idę to poprawić. Bo chyba to ustawienie jest dużo lepsze niż to, co tutaj zrobiłem. O lol. A tu tak nie
Czy można mieć za dużo pułapek? Ja twierdzę, że nie.
Nie, no dobra, ustawiłem tak. To nie wiem, o co tam chodziło. To może ustawimy jedną tą. Zobaczymy, jak to działa w ogóle. Tutaj czy nie tutaj? Nie, tutaj damy. Tutaj. No dobra. Startujemy. Jeszcze tkaczki nie wybrałem. Weźmy tu wiedzy.
Dobrze wybrałeś. Bądź niezłomny.
Dobra, ruszają oni czy nie ruszają? Dwoma naraz mi cisną. Nie, fajnie.
Puzzle z orka.
Dobra, łucznicy nawalają. Ja też. O, to jest świetne, że mi nawet tych, co nie widzę, trafia. Dobra, i mogę tą drugą ustawić. Tylko nie wiem, czy tamta strzela w ogóle. No okej, to jeszcze łuczników sobie dostawię, bo ja ich bardzo lubię.
Wskaż mi cel. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Mogę jeszcze tkaczkę zmienić? Nie mogę. Weźmy tylko to.
Uważaj na siebie.
No dobra. Czy w ogóle tamta pułapka coś działa? Chyba działa, bo teraz coś tam podskoczyły ten kawałeczki. Hops.
Zobaczmy to.
Ale frajda!
No nic się nie rusza na razie. No a. Może nie będzie tak źle. Ła, kliknąłem sobie. Jejku, to tak aż wysoko mogę? Chociaż nie, git jest. To jest za tym, czyli tak. Ojejku. Nie wiedziałem, że oni tam będą lecieć tamtędy. Więc sobie zostawię tych.
Mój łuk należy do ciebie.
Dobra, fajnie. I tego już mogę normalnie. A nie, tu jest dwa, to mogę w sumie
Tak się to robi.
użyć tego, co chciałem użyć, ale to dobra. To się może przydać, ale weźmiemy to. Dobra, potwierdź.
Świetny wybór.
O! Ojejku, to jeszcze wybuch. O, tu mamy dwa, tam jest dwa. Więc teraz przydałoby się tutaj jakieś kolce poustawiać. Tutaj. Tutaj. Tutaj, w ten sposób.
To zaboli mnie bardziej niż was.
Dobra.
Wróć! Na odwrót!
Startujemy, później z drugiej strony zrobimy to samo. Troszkę takie ułomnie to zrobione, ale... Dobra. Wow, to jest ogr. Ogruś, ty mi tu nie podskakuj. Ten ogruś mi tutaj... A tu leży, dobra. Wszystko jest w porządeczku. Wow, jeden mi tu przeleciał.
Ładnie!
Uff, w ostatniej chwili. V, trzeba to wziąć.
To się powinno przydać.
No. Może ich pozabija tych, co. No dobra. Mogę dwie tutaj dać już te pułapki. Zgodnie z tamtym schematem. Gdzie następna? Tylko musi hajs przyjść.
Miazia!
A, to jeszcze tamtym ma, więc bierzemy. No i jest hajs.
Rozdziobią się kruki i wrony! Kto chce więcej pułapek? Kto chce więcej pułapek?
Nie tu, no dobra.
Prosto w twarz! Puzzle z orka!
Ej, gościu.
Pa, pa, wredniaki!
To mi działa w ogóle?
Co się i gdzie dzieje?
I to wszystko?
Tutaj był ten jeden. O, to są beczuszki nawet. <gasps> Tu mogę sobie łuczników jeszcze poustawiać. Albo to coś. Nie, to coś będzie beznadziejne w tym miejscu. Ja to wszędzie mogę poustawiać. Aha, tu jest kąt jeszcze pokazany. No okej.
Prosto w twarz!
Dobra, muszę te mędy pozabijać.
Łucznik poległ!
Dobra, nie żyje menda. Serio myślałeś, że tu dojdziesz? Dobra, może po prostu jeden wycelowany strzał. No, wyceluj się!
Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu.
Jejku, jakie to trudne czasami. Ja tutaj stawiałem łuczników? Chyba nie. Tutaj stawiałem, ale... Dobra, ożył. To git jak ożył. To sobie przestawię na tak, jak chciałem, żebym miał. No i tutaj by się przydało jeszcze te jakieś te poukładać, tylko że nie wiem gdzie. Bo tu nie ma za bardzo gdzie tego postawić. Tutaj w sumie mogę chyba. Nie, nie ma gdzie, no. Nie ma się jak przyczepić. Chyba żeby tak, o. Nie, bo to będzie mi po głowie biło. To jeszcze w taki łomny sposób. O, machnę tutaj dwa takie, o.
To im się spodoba.
To jest na całe? Nie. To jeszcze tu.
Masz tu prezent.
Dobra, zapraszam. <laughs> Latające stworki.
I ty też. I ty też.
Dobra, tu mogę jeszcze dać? Mogę.
Ta mi się podoba.
To bijemy po 4 będzie. Zawsze to większa siła rażenia. I więcej mi się ten... Ja nie wiem czego to one się różnią, jednak ta mapa nie jest symetryczna. Bo tutaj nie mogę na przykład dać. Tego nie mogę dać bliżej.
Po tym do wesela się nie zagoi.
No dobra, no to niech będzie tak. Nie tak? Jak kreska jest tu.
Rozstawić i zapomnieć.
Tutaj kreska jest tędy, to damy tu. No dobra. I dodam sobie jeszcze łuczników, bo mam na tyle hajsu. Czy ja tu mam cały czas w pełno hajsu?
Jestem gotów, by służyć.
Łuczników, czy może by lepiej tutaj... Aha, ja nie mam ich kupionych, to nie. Weźmy sobie to, zamontujmy. Dobra, lecimy z tym koksem.
Fajnie się ich snajpi stąd. Żebym jeszcze trafiał. Łebek, łebek, łebek. No. Trzepie tym łbem na boki, nie wiadomo jak to strzelać do niego. Oj, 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 chyciłem. Dobra, dostał piorunem przez gacie i poszedł spać. Muszę zobaczyć, jak to ich będzie tutaj siekało. Ojoj, dobrze ten ma więcej. Ajajajajajaj. Troszeczkę go wytelepało. Pod zerem już, to ja już mam full pułapek ilość chyba. Dobra, tutaj to tak. Tu jest tak samo? Tak samo. No to fajnie. Co tu idzie? Nic ciekawego. No serio, nic ciekawego. Dobra, tych wybiłem. Na tych już nawet nie mam energii, ale i tak.
Przerwa!
Przerwa? Nie, nie ma przerwy, co on gada. Czego ja się go słucham? No fajnie, teraz tylko gdzie by tu jeszcze coś poustawiać? Może łuczników? Tak na boku ich tutaj. A.
O tak!
No nie mam pomysłów, co już postawiać, chyba żeby tu jeszcze coś kupić. To mogę w sumie.
Świetny wybór.
I to. Nie, już mnie nie stać na tamto. Na to mnie nie stać.
To się powinno przydać.
Mnie nie stać. Już mnie stać.
Bądź niezłomny.
Wow.
To się powinno przydać.
Gdzie są te biegacze? A, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, zginął jeden z drugim. Wow, jak mi teraz daleko doszli. Boję się, że nie trafią w machnięcie tego.
Ale urwał!
W machnięcie tej kuli, więc wolę ich pozabijać po prostu. Na śmierć. A ten co? Aha, to ten jest mój. No dobra. Mam orka. Haha. Zawsze chciałem mieć orka. Nie no, bez sensu.
O, to będzie dobre, to będzie dobre!
A gdzie tam? To jest beznadziejne, ale fajnie wygląda. Ale ja mam hajsu.
To zaboli mnie bardziej niż was.
Przecież to takie drogie było.
Wróć, na odwrót.
Dobra, o, stąd mogę. Ech. Dobra, i jeszcze tutaj. Wow, zginął. Jest!
Najlepsza robota na świecie!
Trafiłem go z tego nawet. Okej. To sobie polecę tutaj teraz i wezmę te monety. Jejku, ten zginął jeszcze nim wyszedł. Ale lipa. O, gnole lecą. Wow.
Łucznik oberwał! Łucznik poległ!
Co za gówno, jak one mocno biją. Chwilę, ja mam pas wiatru, w ogóle go jeszcze nie używałem. Bo nie ma go na czym używać. No to się nie dziwię, że go nie używałem. Ci oni za szybko giną wszyscy.
Pa, pa, wredniaki!
Czy może nie wszyscy, ale większość. Chyba łuczników sobie dostawię. Tylko teraz tak głupio ich poustawiam. Bo tutaj. Nie, u góry tutaj ich poustawiam. Hops, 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 hops.
Mój łuk należy do ciebie. Wskaż mi kierunek.
I tu jeszcze na rogach.
Jestem gotów.
Dobra, jest beznadziejnie tu ustawione. I tak ma być. Dobra, to ja do tych u góry będę strzelał. Dla jak one nie lecą. Dobra, jest.
Ale bałagan!
Nie trafiłem. Ta mopka ich tak tutaj rozprasza, że ciężko tu trafić.
Prosto w twarz!
Nice. Ten piorun chycił latającego, kiedy uderzyłem w orka.
Kocham tę robotę!
Dobra, jest ostatni etap, no poziom, powiedzmy.
Uważaj na siebie.
I mamy tutaj do ustawienia. Mamy 9000 do dyspozycji. I nie mam pojęcia, co z tym zrobić. Mogę to gdzieś tutaj blisko poustawiać? Czy nie za bardzo?
A co powiecie na to?
Dobra. Zaszalejemy. Zrobimy coś kompletnie beznadziejnego.
Należy do ciebie.
Dobra, i tutaj robimy to samo.
Należy do ciebie.
O, co jest? Mam limit strażników? No nie. To sprzedamy tutaj dwóch i tutaj ich postawimy. No limit, no głupi limit. No limits. To to przerobimy.
A to połaskoczę parę stópek.
No no tak, połaskoczę, połaskoczę. I tutaj jeszcze ustawimy, dobrze to jest? Nie, tutaj.
To im się spodoba.
No. O, to mi się spodoba na pewno. Jeszcze bym gdzieś to ustawił, tak żeby było.
To sobie przymierz.
Tu... Nie, tutaj nie. Nie, nie, nie. Dlaczego ja tego nie mogę sprzedać? No co ja sprzedałem? Lol. Czemu? Dobra, trafiłem. To tutaj tak i tutaj to samo zrobię i będzie git. Dobra, uwalniamy tą hordę, bo i tak nie ma tutaj co robić już. Limit jakiś jest głupi, który osiągnąłem. Więc... Łajajku. Gość co szybko zginął.
Piękną buźkę.
O, o!
Tu coś.
Lecą gnole. Tutaj powinien być jeszcze... Okej. Nice, a się zjarali ślicznie. Muszę pozbierać ten monety, będę miał więcej w nagrodzie punktów na końcu.
Właśnie tak!
Dobra, jest, 2800. <laughs> Dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia.